Witam na kanale KaroRadki, ja mam na imię Radek. To jest film z serii Kroniki Riddicka. Jak widzicie, tam jest domek holenderski. Buduje się, czasami nie ma co nagrywać, więc postanowiłem nagrywać serię takich filmów z przygód z większych bądź mniejszych z mojego życia, czyli jakieś wyprawy rowerowe, czy jakieś połowy magnesem neodymowym, jakieś poszukiwania. Niedługo szykuje się rajd off-road, także na pewno nagram z tego jakiś film. Więc to będą takie moje małe przygody. A w dniu dzisiejszym wyprawa rowerowa wokół jeziora Narie. Zobaczymy, ile to jest kilometrów, więc zapraszam do subskrybowania, żebyście nie ominęli odcinków. Jak będzie Wam się podobała taka seria, to będziemy nagrywać, także subskrybujcie, zostawiajcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania. Jedziemy naokoło jeziora Narie. No, a tam mamy nasz domek. Zaczynamy z takim pięknym widokiem. Dobra, ustawiamy zegareczek i zobaczymy, ile włączyliśmy kolarstwo. Więc startujemy, zobaczymy, ile nam to zajmie. No i sobie śmigamy. Powiem Wam, że ostatnio o tu jechałem, taki jest znak właśnie. Też fajna droga rowerowa, nagramy ją kolejnym razem. Do Łukty. To jest trzynaście piętnaście kilometrów. Taką drogą się jedzie. Więc sobie śmigamy. Ale chyba muszę się zatrzymać, bo strasznie wieje. Założę wiatrówkę, dobrze, że ją wziąłem, ale dojeżdżamy do głównej plaży, zobaczymy, czy coś się dzieje. Tu się zatrzymamy na chwilę. No widzę, bar jeszcze zamknięty. O, i tu jest nasza główna plaża. O, tak to wygląda. Widoczki przednie. Elegancko. Jeszcze takie małe wyjaśnienie, dlaczego Kroniki Riddicka. Z tego względu, że jak kiedyś pracowałem w Anglii, Anglicy mówili na mnie Riddick. No i tak jakoś się przyjęło. Później znajomi wszyscy mówili do mnie Riddick. Więc to jest seria filmów, które będą się nazywały Kroniki Riddicka. A co? Tak sobie wymyśliłem. Dobra, jedziemy dalej. Kolejny mój jeden z lepszych widoków tutaj. Superancko. Dobra, my jedziemy dalej. Jedziemy sobie taką dróżką. Teraz na razie jest asfaltowa, później wjedziemy właśnie w off-road. Jedziemy sobie powoli, nie jedziemy dzisiaj na czas. Zobaczymy, ile kilometrów, bo jak widzicie, co chwilę się zatrzymuje. Więc sprawdzimy sobie, ile to jest kilosów, a nie jak szybko. Krówki. Siema. Muuu.
Krówki, tam jest jeziorko, a my śmigamy dalej. Przejeżdżamy przez klimatyczną wioseczkę i jedziemy dalej. Tam mamy prawdziwe byki, jak se leżą nad wodą. Trochę wieje, ale uwielbiam takie drogi. Pole takie. Czy tam jest? Tam jest... Są jakieś fajne zwierzaczki. Widać je? Słabo, bo słabo, ale są. No takie dróżki są najlepiej, najlepsze. Tam na dole jest jeziorko. Jedziemy jeszcze asfaltową drogą. Niedługo będziemy skręcać offroadzik fajną piaskową drogą. No. Śmigamy dalej. Słuchajcie, jadę sobie tą drogą, nie? I weźcie mi wytłumaczcie, jakim trzeba być, z, nie powiem brzydko, człowiekiem, żeby wyrzucić coś takiego przy drodze. No trzy monitory na przy polu. Nic tu więcej nie ma. No masakra. Spójrzcie na ten widok. Petarda. To jest nasze jeziorko za tą górką. Mistrzostwo. Śmigamy dalej. No i tu się kończy nasza droga i skręcamy taką piaskową. Zerknijmy. trzynaście kilometrów. Jechaliśmy asfaltem, teraz wjeżdżamy w taką piaskową. Jedziemy. Wszędzie są znaki dro- drogi rowerowej, więc nie idzie się zgubić. Jedziemy taką dróżką. Superancko jest. No nie mogę, jakie piękne widoki. No bajka normalnie. Dobra, śmigamy dalej. Mega się jedzie tą dróżką. Jedziemy lasem sobie, taką właśnie piaskową drogą. Koło las, tam jest jeziorko właśnie. Ech, uwielbiam takie klimaty. Powiem wam ciekawostkę na temat tego jeziora Narie. Jest to jedno z najczystszych jezior w Polsce. Parę lat temu, jeszcze jak byłem młody, przyjeżdżałem tutaj. Były raki, później te raki zniknęły. I powiem wam, że w zeszłym roku znowu się pojawiły. Ech. Także świadczy to, że woda jest naprawdę czysta. Najgłębszym punktem z tego, co kojarzę, to jest czterdzieści metrów w tym jeziorze. Ma ona kilka wysepek i jest przepiękna. Przepiękne jezioro, uwielbiam je. Dobra, śmigamy dalej. Wjechaliśmy z powrotem na asfalt.
Mamy, widać, dziewiętnaście kilometrów, prawie dwadzieścia. Jesteśmy w Bogaczewie, czyli po drugiej stronie jeziora. Po drugiej stronie są kretowiny. Jedziemy teraz, nie pamiętam, zrobili drogę, więc kawałek jedziemy tą drogą i znowu wjeżdżamy na szutrówkę. No i znów wjechaliśmy na taką drogę i mamy takie piękne widoki. No i drodzy Państwo, dojechaliśmy. Tu już jest wjazd do nas na działeczkę. Zatrzymam się. O, bym się przewrócił. Zatrzymam się w punkcie, w którym startowaliśmy. O proszę. Tam jest nasz domek. No i się zatrzymuję. O, niski poziom baterii. Czekajcie, nie włączajmy. Tyle wyszło, dwadzieścia siedem kilometrów, godzina trzydzieści cztery. Tak wygląda podsumowanie. A tak wygląda to na mapie. O, jest i ostrość. Można było zrobić to szybciej, ale jechałem sobie powoli. Zwiedzałem sobie widoczki. No, także jesteśmy już na miejscu. Także jak Wam się podoba seria e, Kroniki Riddicka, to zostawiajcie łapkę w górę, subskrybujcie i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia na następnej przygodzie.